No i witam Was w wieczornym pomykaniu dzisiaj. Słuchajcie, jest godzina coś po dziewiętnastej. Jadę sobie do domku, muszę zabrać żonę kask. Dzisiaj będę ją pierwszy raz miał okazję przewieźć. Zobaczymy, co ona powie, jak się wypowie na temat Hondy. Trzeba będzie niebawem zrobić ino trochę testów. Widzę tutaj światła ładnie świecą, tylko że dosyć mi się wydaje blisko. Jak one daleko też świecą. No nie chcę tutaj w mieście długimi machać, bo nie chciałbym kogoś oślepić. Ale krótkie dosyć blisko świecą. Ja bym je dał troszeczkę dalej, bo to praktycznie, no nie wiem, czy pięć metrów nie świecą przed kołem. Łuti, łuti. Muszę coś z tą kanapą zrobić, bo się na niej ślizgam strasznie. No, dzisiaj jak widzieliście, ściągnąłem sobie wariator. Sprawdziłem, jak wygląda wariator. No i się okazało, że co? Że wariator jest naprawdę w fajnym stanie. Rolki, roleczki są też niewyślizgane, więc tutaj na razie nic nie będziemy robić. Pasek ma szerokość dwadzieścia dwa i tam jedna dziesiąta, czyli mamy spokojnie jeszcze milimetr do tego punktu kryzysowego, bo serwisówka przewiduje, że przy szerokości paska dwadzieścia jeden milimetrów w najwyższym tym punkcie stożka powinniśmy już ten pasek wymienić. U mnie jest akurat, mówię, dwadzieścia dwa i tam jedna dziesiąta, więc nie podlega jeszcze wymianie. Fajnie, że to jest oryginalny Honda Bandu pasek. Rolki są jakieś inne. Wariator K G F-a, więc to jest tak zwany pierwszy montaż, ale musiał być wymieniany, bo nie wierzę, że dwadzieścia dziewięć tysięcy wariator i by tak wyglądał, więc on na pewno był jakiś czas temu wymieniany. Może być, że no bo Honda tak naprawdę mówi, że co dwadzieścia tysięcy e, powinno się e, wymieniać pasek i wariator co czterdzieści, więc tutaj na pewno jest taka sytuacja, że wariator był może wymieniony z tego względu, że już był wyświechtany. Pasek na pewno też. Także tutaj mam z tych akcji serwisowych tak naprawdę z głowy. Zostanie mi tylko na wiosnę wymiana oleju. Dobra, pyk. Mm.
No. Faktycznie wyżej siedzę, no. Niż tam. Tylko nie jedź szybko, dobra?
Nie, no będziemy spokojnie sobie jechać.
Wszystko zgodnie z przepisami.
Nie, chodzi mi o to, że mi nie przewiało. Rzeczywiście jest chłodno.
No. Widzisz, tutaj lusterka stoją na stałe, nie?
No.
A tam jak skręcałem kierownicą, no to lusterka się skręcały, nie? Też.
Mhm. O, tam mnie zasłaniałeś, a tu mnie nie zasłaniasz.
Znaczy częściowo cię zasłaniam i tak, nie?
No ale bardziej mi tu wieje, a siedzę wyżej, a tam na tamtym mi nie wiało, wiesz, bo mnie zasłaniałeś całkowicie, to ja tak będę siedzieć.
Hmm. <laughs>
Mogłeś mi wziąć jednak tą kurtkę, wiesz?
Ale co, miejsca z tyłu więcej masz, nie?
No, więcej.
O.
I wyżej są te stópki, że tak te nogi się nie opierają o te siedzenie, tu uda i tak, wiesz, bo tam tak się opierały i ci, i tak, wiesz, krew odpływała ci z nóg, bo było niżej.
No.
A tutaj jest wyżej, że tak mi nie, te nogi tak się nie opierają o te.
No widzisz. Czyli dobrze.
No tak.
No i tutaj wiesz, tu jest e, troszeczkę niższa szyba jest, nie?
A no właśnie, to też dużo daje.
No, bo tam jednak ona, wiesz, zasłaniała, nie?
Aha. No to nie, to trzeba wymienić na wyższą.
Mm. O. Wiesz, on tutaj było tak, żeby ja byłem, przypuśćmy, cały zasłonięty, nie?
Mhm.
Wiesz, to ma też plusy i minusy, nie?
Ja myślę, że więcej plusów.
Myślisz?
Mhm.
A zobaczymy, jak będziesz czuła na wertepach, nie? Chodzi mi właśnie o, o, o ten komfort, nie? Czy będziesz... Yy, no bo wiesz, jak jechało się na S H, nie? Na tamtej Hondzie.
No wiem.
No. Mimo że były, zobacz, większe, tu są mniejsze koła, niby mówią, że jak mniejsze koła są, to jest mniejszy komfort jazdy, nie? Ale ja ci powiem, że ja czuję, że... Znaczy, no nie odczuwam tej różnicy mocno, żeby wiesz, żeby tu gorzej się jakoś jechało, nie?
Mhm.
Jest naprawdę rewelacyjnie, nie?
Wiesz, na dłuższą trasę jak pojedziemy, to będzie można coś powiedzieć, nie?
No. Możemy w niedzielę sobie wyskoczyć. Jak chcesz.
No, będzie ciepło?
No ma być ciepło w niedzielę. Możemy w końcu te Kaszuby objedziemy sobie, co?
No, czemu nie? Ale to wtedy z rana trzeba pojechać.
No, a co tu się podziało?
A czemu?
Nie ma przejazdu?
Chyba drogę kładą tam.
O, dobra, polecimy tu tędy. No i w tych lusterkach wszystko widzę, nie? To jest przede wszystkim, wiesz, że dużo większe lusterka e, niż tamte, nie? Większa widoczność.
Mhm.
A wiadomo, że jak większa widoczność, to i większe bezpieczeństwo, nie?
No tak, oczywiście.
No i tutaj, wiesz, nogi mogę sobie, na przykład teraz mam, trzymam tak, tak zwaną tą pozycję kibelkową, ale mogę sobie też nogę, wiesz, tutaj oprzeć o górę, nie?
Mhm.
Bo tu są też podesty, nie? I sobie, wiesz, mam bardziej wyprostowane nogi, nie?
Jestem zaparty tutaj wtedy, nie?
Mhm, mhm. A gdzie my tu jesteśmy?
No jesteśmy, zaraz będziemy na Dmowskiego.
Aha, dobra. Ominąłeś po prostu jedenastego listopada, tak?
Tak, no to równolegle teraz lecimy do jedenastego listopada, nie?
Mhm.
Sprawdziłem dzisiaj już ten pasek napędu, jest prawie nówka. Wariator też jest prawie nówka. Nic nie wyrobione, nic nie ten. Także żadnego głębszego serwisu nic nie wymaga. Tylko i wyłącznie teraz na wiosnę, bo teraz olej jest świeży, ale na wiosnę trzeba będzie olej i tak wymienić. Ja już wymienię wtedy na swój motulowy. A parametry prędkości ma takie same jak i tamta.
Czy przetestowałeś?
Ta. Ale powiem Ci, że ta, mimo że mają te same silniki, nie? A ta jest cięższa. E, no to e, aż takiej dużej różnicy nie ma. Bo wiesz, no wi- wiadomo, że jak jest motor cięższy, no to on się wolniej napędza, nie?
Mhm.
W tam, e, znaczy Honda S H była taka, że e, ona była mocno zrywna tutaj tak do sześćdziesięciu siedemdziesięciu na godzinę, nie?
Mhm.
E, I później e, ten przyrost e, prędkości już był taki e, m, powolny, nie? A, a ta idzie tak prostolinijnie, po prostu rozpędza się cały czas, aż do samego końca, e, do tych e, stu dziesięciu, nie?
Mhm.
E, no i co jest fajne, e, tutaj w tej, e, że nie ma takich wysokich obrotów, tak jak przypuśćmy, e, e, tamta Honda, e, powiedzmy, najlepiej się czuła przy prędkości osiemdziesiąt na godzinę. Ona nie wyła, tak po prostu jechała sobie fajnie, e, miała tam te jakiś tam zakres obrotów i, i to było takie naprawdę, e, przyjemne podróżowanie, nie?
Mhm.
E, tutaj na przykład, e, ten sam, e, bariera dźwiękowa jest już przy stu na godzinę, nie? I ona na przykład jedzie sobie stówką i ona sobie tam ciągnie osiem i pół tysiąca obrotów i jest tak naprawdę przyjemnie, nie?
Hmm. Bo, ale jest młodsza przecież, nie?
Czyli
Ten, ten jest młodszy.
tak, ta jest dwa tysiące dwunasty, tamta była dwa tysiące dziewiąty, nie? To jest, e, trzy lata różnicy, nie?
Mhm.
Wiesz, muszę się jeszcze trochę na niej pojeździć, wiesz, wjeździć się w nią, nie? Bo nie wiem jak ją, e, tak, ona mi tak, e, wiesz, e, nie wiem jak te też opony, nie?
No właśnie.
Jak trzymają, nie? Wiesz,
Ale chyba nie ze mną będziesz to testował w niedzielę.
nie, nie, no to, to wiesz. Tu chodzi o to, że mm, jak mocno mogę się w zakręt złożyć, nie? Wiesz, nie chciałbym, e, wiesz, przeszorować się nią, nie? Bo to szkoda lakieru.
No raczej.
No. Dlatego chcę, wiesz, powolutku sobie na razie, wiesz, wyczuć ją, jak ona się w zakrętach zachowuje, wiesz, czy jest taka nerwowa, czy, czy ten, wiesz, ona jest, ma większy rozstaw kół, jest dłuższa, nie?
Mhm.
No zresztą to widać po samym siedzeniu, tak? Jak siedzisz i, i, i czujesz, że ten, że inaczej się siedzi, nie?
Tak.
Już jest, wiesz, ty wyżej siedzisz troszeczkę, to też jest, to też jest fajnie, bo mi nie patrzysz prosto w kask, nie?
Nie.
No.
Nie, no ja mam trochę wyżej głowę niż ty. Po, prawie o połowę.
No. No, no i przynajmniej widzisz drogę, co się na drodze dzieje, nie?
No widzę i w lusterkach widzę.
No. A ja mam znowu fajnie, bo mam tutaj teraz oparcie na lędźwia, nie?
Mhm, mhm.
I to też jest fajnie, bo wcześniej to tak e, przy takich już dłuższych podróżach e, czułem, że mnie pół dupki pieką, nie?
No tak, bo zapierałeś się tam.
Bo cały czas się musiałem, wiesz, kontrolować, zapierać, nie? A tak to teraz, wiesz, mam swoje miejsce, ja już się nie przesunę do tyłu ani do przodu.
Mhm.
Także no, tu kanapa, w końcu jest ta kanapa, którą ja właśnie chciałem, nie? W tej, w S H.
A ta kierownica to na szerokość?
No. Jest szersza.
A, niż tamta?
Tak. Tamta była węższa, nie? Tu mam szerzej e, ręce, nie? I to też e, powoduje, że wiesz, e, jestem do tamtej przyzwyczajony, wiesz, ręce miałem e, wąsko i, i wiesz, ta, ta sterowność taka była, kurczę, wiesz, <laughs> trochę się tak bałem, nie?
No, no. Mhm.
Jak pierwszy raz wsiadłem na nią, mówię, no cię kurde pierun.
Ale wiesz co ci powiem, tak? Mam wrażenie, że tutaj jest wyżej i tak chyba na tamtej się bezpieczniej czułam jakoś tak. Bo, bo mnie przygniatałeś, wiesz, i jak w foteliku było.
<laughs> Tak, bo byłem ten, ale jeszcze wiesz co, tam do, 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 do tego, do oparcia do, e, masz jeszcze daleko, nie? Znaczy daleko, no masz miejsce, nie?
No mam.
No, dlatego ja ci właśnie kupię e, do tego e, kufra jest dedykowane takie oparcie, taka poduszka.
A, no to tak, to wtedy tak.
I wtedy się ładnie zaprzesz o ten i będzie gitara, nie?
No, no.
No.
I wtedy tu ciaśniej będzie, bo y, tam było ciaśniej, nie?
Tak. No, no bo było mniejsza, nie? Krótsza.
Sztywniej, ale tak mnie przyciskałeś, a tutaj mam tego luzu i tak wiesz jak to, nie?
Da.
Tak mam wrażenie, że ja tu latam.
<laughs>
Ale dojdzie jeszcze kurtka.
A, to wiadomo, nie? Bo dzisiaj jesteś tylko na sam sweter, nie? Ale kurt, kurtka dojdzie, wiesz, dojdzie tego i...
No.
No i najważniejsze, nowe tarcze są tutaj zamontowane, wiesz, także tutaj ona praktycznie, te hamulce są brzytwa, nie? No i przede wszystkim A B S, no, na którym mi tak bardzo zależało, nie? Bo wiesz, nieraz jedziesz, jedziesz i musisz, wiesz, ostro przyhamować, tak wiesz, uach, aż z fotela zrzuca, nie? Nieraz się takie sytuacje zdarzają.
Tak.
O, bo ci wiesz, wjedzie przed nos E, już nieraz w Trójmieście, jak byliśmy tam, to mieliśmy takie właśnie awaryjne nieraz hamowania, że wiesz, że najlepiej to jeszcze kotwicę z bagażnika wyrzucić. No i tam na przykład jak hamowałem, to się bałem strasznie, że mi, wiesz, yy, jak zahamuję zbyt mocno,
Słuchaj, że ci przerwę, jedziemy prosto, tak? Aż tam może, wiesz gdzie pojedziemy? Aż tam między te domki, gdzie Grzesiu mieszka i wrócimy koło cmentarza tam.
no dobra.
No i?
No i wiesz, i nieraz jak takie mocne hamowanie, to bałem się, musiałem, wiesz, dobrze się łokciami zaprzeć, żeby mi kierownicy nie podcięło, nie?
Mhm.
Bo wiesz, jak koło zblokuje, no to wiadomo, że opona podcina i leżysz, nie? A że nieraz takie hamowania to, to aż strach było, nie? A tutaj, wiesz, mam przynajmniej e, tą pewność, że jak ostro przyhamuję, no to zadziała A B S i nie pozwoli na to, żeby koło się zblokowało, nie? I przez to się nie położy motor na bok. O!
Mhm. O kurde.
O! O matko jedyno. A co tu się od Janie, od Janie?
Uuu, o matko jedyna, ten tu.
Zaparkowany. Ja cię kręcę.
To widzisz, jak oni jeżdżą?
O.
Co tu się dzieje? Może na G P coś będą pisać.
No i ta tak nie warczy jak tamta, nie?
Tak.
Ciszej jest. E...
No nie słychać, nie?
No.
Jak przyspieszasz czy coś, tak.
No.
To nie. Wiesz, jeszcze nie osiągnęliśmy tej prędkości tam.
Nie, no ja wiem, wiadomo, nie?
Gdzieś tu.
A... Ale, ale mimo to ona nie warczy tak, jak e, tamta warczała, nie? To jest jednak technologia już, e, si- silnik troszeczkę inaczej.
Mhm.
No i ta już ma komputer pokładowy, nie? Że e, pokazuje już e, ten stan licznika cyfrowy, pokazuje godzinę, no i te, ma dystanse pokonane od tankowania, ma pokazany dystans e, e, ten dzienny, no i e, średnie spalanie, nie? Tylko że Honda tu sobie wymyśliła taki system, e, że e, ona pokazuje spalanie z litra.
Mhm.
Czyli nie pokazuje, że na przykład motocykl spala e, pięć litrów, czy tam dziesięć, tak? Tylko po prostu pokazuje ci, ile zrobisz kilometrów na jednym litrze benzyny.
Aha.
Odwieźć cię do domu, czy jedziemy na garaż i stamtąd wrócimy razem?
Możemy jechać na garaż.
Dobra. Bo tam samochód stoi na podwórku zaparkowany, to...
Wiesz, ile ludzi na skuterach widzę? I to takich tych malutkich.
No ja... No!
Zasuwają sobie po mieście, jak ja o dwunastej wracam z pracy.
Ta, no bo to teraz jest jedyny fajny środek transportu, nie?
No. I to młodzi ludzie, wiesz, nie kupują samochodów, tylko sobie skuter kupi.
Ta. Tak. A że na skuterach do, do pojemności sto dwadzieścia pięć nie musisz mieć e, prawa jazdy motocyklowego, tylko ci wystarczy kategoria B przez trzy lata minimum, to wiesz. A sto dwadzieścia pięć czy nawet taka, taki piździk pięćdziesiąt, to, to spala dwa litry benzyny. Kurde, wszędzie się wciśniesz, korki ominiesz, bo to wiesz, pomiędzy samochodami pyk, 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 pyk i już jesteś na pole position i już lecisz do przodu, nie?
No.
A wszyscy stoją w korkach i się tam, wiesz, brędzlują, nie? A ty sobie pyk, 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 ciach, ciach, już jesteś z przodu, rachu, ciachu i... No i tu i kolejny test. Jak, jak dupsko.
Nie no, kanapa wygodna, nie?
No.
Tu się nic nie dzieje.
No i to właśnie chciałem usłyszeć. Mówię, jeszcze ci te oparcie kupię, zamontuję. Będziemy, kochanie, latać w następnym sezonie, bo w tym sezonie to już koniec, praktycznie zaraz. Jeszcze może za jakieś ze dwie, trzy wycieczki sobie my zrobimy. Jak będziesz chciała z nami pojechać, tylko że to, to musiałabyś mieć kurtkę z tą, z ocieplaniem już, nie?
No tak.
No właśnie. A na razie jestem goły i boski. Na wiosnę ci kupię kurtkę już, kombinezon cały taki po-, porządny. Spodnie i, i kurtkę z ocieplaczem, że w razie czego jak przypuśćmy już przyjdzie wiosna jeszcze, czy nawet zima, znaczy jesień, żeby na przykład sobie, wiesz, bo to rano nieraz jest zimno. No i dwudziesta czterdzieści dwa. Pół godziny dobre, żeśmy sobie po mieście jeździli.